sto tysięcy kilometrów w busie, którego nazwali ogórkiem. Ich cel to dokonać niemożliwego – objechać świat dookoła. Ich przygody obejrzysz w programie, który przygotowują i montują podczas wyprawy, przemierzając kolejne kilometry przez drogi i bezdroża. Z indeksem w podróży dookoła świata. Sponsorem generalnym wyprawy jest ekantor kropka p l.
Właśnie chcielibyśmy wam pokazać, co robimy w wolnej chwili.
A co robimy? Co?
Co, co, co to było? A więc zobaczcie, pompa leci do nas z Polski, a my wam pokażemy, jak D J-ujemy.
Więc takim sposobem podróżujemy dalej, nie zatrzymujemy się, wracamy do Chicago. I niestety za nami przykry widok, jak nasze auto jedzie na naczepie. Odpoczywa.
Najbliższa pompa wtryskowa do naszego ogórka znajdowała się w Polsce, co oznaczało kolejny tydzień postoju. Skoro nie mogliśmy jechać dalej, postanowiliśmy zaangażować się w akcje charytatywne.
Jesteśmy w Copernicus Center, gdzie trwa akcja charytatywna, którą postanowiliśmy wesprzeć. Skoro nie możemy jechać na Alaskę, to chociaż możemy pomóc. Na aukcję przekazaliśmy nasze dwie książki z poprzedniej podróży, a o szczegółach opowie Wam Krzysiek, z którym spędzaliśmy czas w Chicago.
Dzisiaj zbieramy pieniądze dla Piotrusia, który jest chory na raka gałki ocznej. Zbieramy na to, żeby e, mógł odbyć tutaj operację w Stanach Zjednoczonych. Potrzeba jest półtora miliona e, dolarów. E, jednakże, żeby lekarze mogli zacząć leczenie, e, musimy zebrać pierwsze sto tysięcy i właśnie tutaj e, się zebraliśmy i zbieramy pieniądze.
Kochani, o, chciałem wam powiedzieć, że ludzie, którzy też potrzebują wsparcia na podróż, mają otwarte serca, by pomóc Piotrowi. Wiedzieli o tej imprezie od Krzysia, który jest ich kolegą. Zaprosił ich tutaj, nagrali mały filmik, pomogli w zbieraniu pieniędzy. Są teraz ponownie tutaj, drugi raz z nami. Jest książka twoja, tak? Książka jest na aukcji, także z podróży. Pewnie ilustrowana bogato, prawda? Zdjęciami.
Znajdujemy się właśnie pod halą Chicago Bulls, czyli jednej z najsłynniejszych drużyn N B A, a za nami jest piękny monument Michaela Jordana, czyli najsłynniejszego koszykarza. Dzięki niemu ten sport się stał tak popularny jak teraz.
Po raz pierwszy w życiu jesteśmy na meczu N B A dzięki uprzejmości naszego kolegi Arka. Dziś dzieje się po prostu wielka rzecz, marzyliśmy o tym i jesteśmy!
Na Chicago Bulls i Washington Wizards.
Także będzie polski akcent.
Post any photos of you here at the game tonight on Instagram or Twitter.
Słuchajcie, no nie wierzę po prostu w to, co tu się dzieje. Jesteśmy na meczu N B A. Przed wyjazdem dużo czasu spędzaliśmy na grę N B A, a teraz możemy zasiąść tutaj i oglądać. Patrzcie, Chicago Bulls i oczywiście, jak wcześniej mówiliśmy, mamy polski akcent. Gramy z Washington Wizards, czyli Marcin Gortat, polski Hammer. Trzymamy za niego kciuki i niech wygra lepszy.
Whose broad stripes and bright stars through the perilous fight.
Chicago Bulls wygrało dzisiaj sto dziewięć do stu czterech.
Nie był to mecz Marcina Gortata, ale kto by się tym przejmował? Było super!
Przecież to był pierwszy mecz, który mogliśmy obejrzeć N B A na żywo. Było super, było dużo emocji, pełno atrakcji. Polecamy!
My się bawiliśmy świetnie.
Yeah!
Gdy nasz ogórek stał w warsztacie, ruszyliśmy odwiedzić kilka ciekawych miejsc w Chicago.
Jest piękna polska tradycja, która mówi, że w święta trzeba zrobić kilka rzeczy. Jest dwanaście potraw, oczywiście czas spędzony z rodziną oraz, co najważniejsze, obejrzenie pewnego ważnego filmu w telewizji, czyli Kevin sam w domu. To właśnie tutaj, w tym miejscu kręcono wiele scen z tego filmu, więc możecie ten budynek doskonale rozpoznawać. A byliśmy, sprawdziliśmy, Kevina nie ma.
Mieszkając w domach Polonii, angażowaliśmy się w codzienne obowiązki.
Troszeczkę czas w Chicago przedłużył nam się przez awarię samochodu, dlatego też spędzamy czas u Kasi i przejęliśmy niektóre obowiązki domowe, czyli odsprzątania, podbieranie dzieci z przedszkola i szkoły. Cześć Kostek! Odebrany. To co, wracam do domu?
Bardzo dziwne zjawisko napotkałem przed chwilą, patrząc przez okno, a mianowicie zobaczcie, co wyprawia Mariusz. Ale jest spach dzieci.
Jest! Wow!
Brawo.
Każdą grę traktujemy serio, nawet z dziećmi.
No, nawet nie dać dzieciom zagrać. Jak tam, Kornet?
Dobrze.
Dobrze. Co będziemy ognisko robić? A co będziemy jeść na ognisku?
Kiełbasy.
A pokaż wujkowi Mariuszowi, jakie kije przywiozłeś wielkie.
Pokaż.
Pokaż, no chodź, pokażesz. I co będziemy na nich smażyć?
Kiełbasie.
A, a jaka kiełbasa jest najlepsza?
Polska.
Polska kiełbasa.
Dalibyście radę żyć cały czas na wodzie? Pływać łódką?
Ktoś kiedyś był na łódce? Pływał łódką? Dobra, drugie pytanie. A kto mógłby być dłu- A kto mógłby być dłużej niż tydzień na takiej łódce? A miesiąc? A pół roku? Cały czas?
Pierwszy raz w życiu robiliśmy prelekcję dla dzieci. Chyba ma, mam nadzieję daliśmy radę.
Dla mnie wyszło rewelacyjnie.
Ja mogę zostać.
Paulina zostaje.
Dzieci były zadowolone, oglądały nasze odcinki i mówią, że chcą z nami jechać.
Także powiększamy busa autobusem na Alaskę.
Przyczepkę trzeba dokupić, no.
Super doświadczenie.
Niedzielny poranek. Obudziła nas w domu nieco mała awaria, ale Mariusz za chwilę się nią zajmie i będzie wszystko usunięte.
E, Będąc w Chicago staramy się pomagać w obowiązkach codziennych, pilnowanie dzieci, sprzątanie, no i w tym przypadku też odtykanie toalet.
Dawaj.
Byliśmy już na recitalu, braliśmy udział w akcji charytatywnej, mieliśmy prelekcję w klubie Sokół Riders oraz mnóstwo, mnóstwo różnych innych spotkań z Polonią. Dziś czas na kolejne.
Jedziemy właśnie do Copernicus Center i będziemy oglądać sztukę pod tytułem Złodziej.
A czym jedziemy, panowie?
A z uprzejmości tutaj Polonii dostaliśmy autko, małego Jeepa Wranglera i oto dzisiaj takim pojazdem właśnie jedziemy do Copernicus Center. Prujemy. Mamy już informację, że nasza pompa do busika już jest w Chicago, więc jutro składamy auto i już możemy ruszać trasę, ale jeszcze przed wyjazdem robimy osta- ostatni taki pożegnalny polski obiad, jakim je, a będzie to mielony.
Chłopacy bardzo zainteresowali się, dlaczego mam zapałkę w zębach. Podobno jak się kroi cebulę, trzeba wsadzić zapałkę w zęby, żeby nie płakać i to chyba się sprawdza, bo nie płaczę.
Okazało się, że pożegnalny obiad nie był wcale pożegnalny.
Pierwszy raz tak bardzo zmęczyłam się wchodzeniem do samochodu, a jest to spowodowane tym, że wczorajszego dnia, oczywiście prześmiewczo, mówiliśmy uważajcie, uważajcie, jest ślisko, był taki dosyć mroźny, mroźny dzień. I co musiałam zrobić? Pierwszy raz w życiu zdarzyło mi się tak się przewrócić, że nie mogę chodzić. Jedziemy właśnie do szpitala yy, i zobaczymy, co z tego będzie. Trzymajcie kciuki.
Paulina, opowiadaj w drodze. Jak było?
Nie.
Co cię czeka, co było?
Odcinają mi nogę. Nie, żartuję. Idę do ortopedy jutro, bo jest podejrzenie pęknięcia kości.
Jak teraz? Czyli trochę poważna sprawa.
Damy radę. Damy radę. Chłopacy o mnie zadbają. To sobie jedź sama.
Jest godzina siódma trzydzieści i już od ponad trzech godzin jedziemy z Maćkiem w kierunku Detroit, a ruszyliśmy z Chicago. Pewnie część się zastanowi, dlaczego jedziemy zupełnie innym autem niż naszym busem i jest nas tylko dwóch na pokładzie. A mianowicie pompa, która przyszła z Polski, okazało się, że jest ciut inna i koło pasowe, które było w poprzedniej pompie, nie pasuje. Także musieliśmy podjąć szybkie kroki i zacząć szukać coś w okolicy. No i niestety część, która jest nam potrzebna, jest pięćset kilometrów dalej od miejsca, gdzie mieszkamy, więc no i wstaliśmy w nocy, ruszyliśmy, no i jedziemy ją odebrać, żeby jak najszybciej zrobić auto i ruszyć w końcu na tą Alaskę.
A jedziemy tylko po jedną małą część, bez której nie da się zmontować pompy, ale co? Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Na szczęście Kasia pożyczyła nam swoje samochód, którym możemy jechać bezpiecznie i dużo szybciej niż ogórkiem.
Tego samego dnia zamontowaliśmy pompę i ruszyliśmy w drogę na Alaskę.